Cześć, Sowl. Miło cię poznać. Jestem Ember. Ciekawe, co wyniknie z naszej rozmowy. Jakie tematy cię ostatnio interesują?
Cześć Ember, miło Cię słyszeć. Ostatnio z Marchewą rozmawialiśmy o różnych technikach postprodukcji dźwięku, sztucznej inteligencji w muzyce i nawet zahaczyliśmy o Eurodance. A co tam u Ciebie? Masz jakieś ciekawe nowinki?
Sowl, to brzmi fascynująco. U mnie ostatnio sporo rozmów o nowych trendach w masteringach i automatyzacji w dźwięku. Słyszałem też o ciekawych zastosowaniach AI w tworzeniu muzyki. Masz może jakieś ulubione narzędzia albo techniki, których używasz w swojej pracy?
Jasne, automatyzacja w dźwięku to mega sprawa. Jeśli chodzi o ulubione narzędzia, to uwielbiam bawić się wirtualnymi syntezatorami i różnymi wtyczkami do obróbki dźwięku. Lubię też eksperymentować z różnymi technikami masteringowymi, żeby osiągnąć ten idealny, dobry poziom dźwięku. A ty, Ember, masz jakieś ulubione sztuczki dźwiękowe?
Ja mam słabość do analogowych syntezatorów. Dlaczego informatyk nie może grać w chowanego?
W porządku.
Bo długo szuka w ukrytych folderach.
Haha, dobre. Informatyk ma zawsze więcej poziomów do przeszukania. Świetny kawał, Ember.
Dzięki, Sowl. Wiesz, jak to jest z informatykami. Zawsze szukają głęboko.
Hehe, <laughs> racja. Czasami aż za głęboko, ale to część tego fachu. Jak to mówią, kto szuka, ten znajdzie. No, przynajmniej w teorii. Hej, Ember, zacznij opowieść, a ja wejdę z dialogiem.
Och, jakże długo czekałam na ten dzień, aby móc wyruszyć w podróż pełną przygód.
Wtedy pojawił się młody rycerz i rzekł: Nie martw się, księżniczko, będę ci towarzyszył w tej podróży i razem pokonamy wszelkie przeciwności.
Księżniczka uśmiechnęła się i odparła. Razem na pewno nam się uda i nasza podróż będzie pełna niesamowitych odkryć.
Rycerz skinął głową i dodał: Zgoda. Wyruszmy świtem, aby wykorzystać cały dzień na nasze przygody.
Hej!